Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Yuko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Jednorożec Ognia.
Dziękuję. Będziecie trzeci w części pantomimicznej. Kogo jeszcze mamy? Mia?
Będzie nieźle.
Naprawdę muszę?
Tak, skarbie. Pokaz talentów jest obowiązkowy, ale bycie utalentowanym nie. Zaczynaj, proszę. Dziękuję, wystarczy. Będziesz czwarta w części tanecznej.
To już?
Tak, skarbie. Niezły początek. Resztę zachowaj na występ.
Widziałaś to? Oczywiście śpiewam lepiej niż ona tańczy, ale wypadnę o wiele lepiej, jeśli ona nie wystąpi.
Co robisz na pokazie?
Będę śpiewała w chórku Violetty. Mówi, że nie ma sensu na nic się porywać, że i tak ona wygra.
Więc nawet nie chcesz spróbować?
I tak w niczym nie jestem dobra.
Próbowałaś kiedyś stepować?
Nie, a co?
Masz ochotę? Super, spróbuj tak. No, nieźle. Super.
Cześć.
Straszny tam tłum, nie wiem, czy dam radę.
Dasz, spoko.
A dlaczego ty nie występujesz, panie Spoko?
Jestem takim beztalenciem, że nie wolno mi brać udziału w obowiązkowym pokazie talentów. Niedługo wychodzisz, lepiej się przygotuj.
Vincent, zabrałeś mi buty?
Tak, zbieram buty do stepowania.
Przestań, nie żartuję. Przecież położyłam je tutaj.
Sorki, nie wiem, co się stało.
Szukasz czegoś?
Nie, nie ma teraz czasu na przepychanki z Violettą. Dobra, daj mi trampki, ściągaj je. No szybciej, zdejmuj! Słuchaj, tam jest skład rupieci, chodź ze mną. Dwa kawałki metalu, tak? Zaraz coś znajdę.
Coś się dzieje. Rozbłysła.
Co by tu...
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ta, przekonasz się, jak wrócisz.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Nie to, co skończone, liczy się. Idź tam, gdzie potrzebują cię.
Au! Zaraz, chwileczkę. To jak stepowanie. Oj, na szczęście nikt tego nie widział. Haha, bardzo śmieszne.
A? Czego szukasz? Nie rozumiem, co takiego tam jest? Onchao, ej! Dokąd pędzisz? Nigdy tak szybko nie leciałeś. <gasps> Uważaj na... Au! Balon!
Cześć, Mia! Cześć, Onchao!
Dokąd się tak śpieszycie?
Nie wiem, jakby go coś ciągnęło. Nie mogę go zatrzymać.
Nie jemu jednemu śpieszno. Chyba już wiem, dokąd zmierzają.
Ten wulkan zaraz wybuchnie. Jest aż tak źle?
Czy ogień buchający z góry oznacza coś dobrego? Może jednorożce wiedzą coś, czego my nie wiemy?
Według legendy we wnętrzu tego wulkanu mieszka jednorożec ognia.
Jego moc jest niewyobrażalna. Warto o tym pamiętać.
A! A!
Mo, Yuko, lepiej lećcie za nimi!
Szybko! No już, już, już!
Wyrocznia powiedziała, idź tam, gdzie potrzebują cię.
Zdaje się, że właśnie to robimy. Może jest tu fragment Tromptusa? Onchao!
Ma co innego na głowie. Mówią, że to ceremonia przyjęcia młodych jednorożców do stada. Onchao, to niesamowite! Przerażające.
Czekaj, Onchao! Jest tu fragment Tromptusa?
Nie wolno nam tam wejść. Jednorożce mogą, elfy nie, nie wpuszczą nas.
Elfom wstęp wzbroniony, he? Nie musimy dać się złapać.
Kto jest moim malutkim złym kociaczkiem? Daj mamusi buziaka, daj mamusi. Gargono! Znowu przypaliłaś mój obiad!
Nie, moja królowo, dzisiaj nie. Zechciej wyjrzeć na zewnątrz.
O, irytujące! Zatrzymaj to!
Tylko że to wulkan, królowo.
Przecież widzę, ale oczy mi łzawią, a Zigo ma kaszel. Prawda, Zigo?
Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz! Powstrzymaj ten wulkan, albo nie tylko on będzie dymił!
Ale...
Na co jeszcze czekasz? Nie życzę sobie, żeby Zigo kaszlał! Nie życzę sobie!
O rety, ale widok!
Onchao powie nam, gdzie jest ten fragment, weźmiemy go i nie będziemy zakłócać ceremonii. Hej, Onchao! Au!
Nie przeszkadzaj, to dla niego bardzo ważna chwila.
Ale na własną rękę mogę szukać, tak?
Jej, ale z niego uparciuch.
Yuko, a ty dokąd?
Lecieć z księciem, czy zostać z tobą? Na razie!
Ta część może być wszędzie. W szczelinie albo w lawie.
Albo może w zasięgu twojego wzroku.
Co? Świetnie! Wezmę ją!
Mo? Co się dzieje?
O!
Myślę, że nie straciliśmy jeszcze tej części. Ha? O nie! Zaraz wrócimy, zaczekaj!
To niesamowite! Szkoda, że Mo i Yuko tego nie widzą.
Więc, biorąc pod uwagę kierunek i siłę wiatru...
Właściwie miałem go już w garści!
Zgodnie z moimi obliczeniami, część mogła wylądować...
Jest tam! To część Tromptusa! Brawo, Yuko!
I co, to nie było aż takie trudne, prawda?
Wow! Uważaj! O, no nie! O, świetnie. Może być jeszcze gorzej?
Wiesz co? Nigdy nie pytaj, czy może być jeszcze gorzej.
Sprowadzę Mię.
Sprawić, żeby wulkan przestał dymić. Niby jak mam to zrobić, ty stara wiedźmo?
Nadchodzi wielka chwila! Onchao jest następny. O, kiepski moment. Wybacz, nie chciałam zakłócić ci ceremonii. Pójdę już sobie, moi przyjaciele wpadli w tarapaty. Nie, dokończ ceremonię. To ważna sprawa. Poradzę sobie. Onchao, uratowałeś mnie. Dobrze, że jedno z nas umie latać. Przepraszam, Onchao, zepsułam twoją ceremonię. Pomożesz mi? Och, dziękuję. Prowadź do Yuko i Mo. Ja też ich widzę.
Mia, wyciągnij nas stąd!
Tylko się pośpiesz! Mankulusy krążą!
Dobra, razem podniesiemy pień.
O, już nas namierzyły.
A co my tutaj mamy? Elfica i jej złoty jednorożec? Bierzcie ich!
Zostaw Onchao w spokoju!
Lepiej martw się o siebie, panienko.
Nie mogę dobrze wycelować! Mia, musisz to z nas zdjąć!
Nie mogę, uchylam się przed wężami!
Ach, to na nic!
Ała! Onchao, przestań!
Ej, Onchao, próbowałeś kiedyś stepować? Wskakuj! O tak!
Tylko może nie toczcie pnia w stronę naszych głów.
Onchao, tańcz dalej!
Wiedziałam, że w końcu szczęście cię opuści.
Nie zbliżaj się do niej!
Ha! A było już tak blisko. Szkoda, trzeba było lepiej celować.
Na przykład tak? Tak!
Wodą? Mnie? Jak śmiałaś! Jestem potężna gargona! Sieję postrach! Och, nieważne. Później was dopadnę. Zarządzam odwrót!
O nie! Jednorożec ognia odszedł! Tak mi przykro. Byłeś bardzo dzielny, uratowałeś przyjaciół przed mankulusami. Jednorożec ognia nie ma pojęcia, jaki naprawdę jesteś. Jeśli nie przyjmie cię do stada, to... Co?
Oj! <laughs> Serio? Naprzód, Onchao, teraz masz szansę!
Co się dzieje?
Jednorożec Ognia docenia odwagę Onchao i da mu coś, czego nigdy przedtem nie dał żadnemu jednorożcowi. Drugą szansę!
O, to wszystko wyraził tym jednym rżeniem?
Jednorożec Ognia mówi, że Onchao nie może użyć skrzydeł. Onchao!
<laughs> Brawo, Onchao!
Byłeś dziś naprawdę wspaniały.
No, teraz należysz do dwóch stad. Jednorożców i naszego. Ale my mamy fajniejsze ciuchy.
Znaleźliście część Tromptusa?
W tym zamieszaniu prawie o niej zapomniałem.
Fajnie, że jeszcze nie są całkiem dorosłe. A właśnie, muszę wracać do drugiego stada. Czeka mnie tam występ.
Jaki występ?
Nieważne. Zobaczymy się później. Zaraz, spóźniłam się?
Mia?
Vincent?
Niezbyt eleganckie, ale ujdą.
I tak nie mam wyboru, co nie?
Znalazłam je pod płaszczem Violetty. Zależy mi, żebyś zatańczyła.
Mia? Jesteś tam?
Chcesz ze mną wystąpić?
Ja?
Mogą być na ciebie za luźne. Mam szerokie stopy.
O!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.